Ok, zaczynamy tak naprawdę od diagnozy. Mam już VCDS-ika podłączonego. Zrobimy sobie pełny skan. Niby Audi, niby Volkswagen, a wszystko to jest takie do kitu. Chciałbym wyłączyć tą cholerną klimatyzację. Gdzie jest ta klimatyzacja? Zero. Dziękuję. Dobra, robimy full scan. Powiem Wam, że jedna rzecz mi się na dzień dobry rzuciła w oczy. Na dzień dobry. Nie chcę ze mną gadać. A no taka mi się rzecz rzuciła w oczy, że mamy silnik zimny, a tutaj jest coś takiego. Prawie 45 stopni nam pokazuje temperaturę silnika. Ok, odpaliłem go na dosłownie kilka sekund, ale była temperatura 35. Na zewnątrz nie ma 35 stopni. No i teraz ciekawy jestem. Patrzcie, mamy na dzień dobry błąd do ładowania. Zobaczmy sobie w masblokach, czy mamy 40 stopni temperatura silnika. To bardzo interesujące. Powiem Wam, że jest tutaj co diagnozować w takim aucie. Już w samym takim RS-ie, gdzie jest 8 cylindrów i dwie turbiny, to jest co robić. A już w takim potworku, co ma tych cylindrów 12, No to też jest co robić. No nic, zobaczmy sobie jeszcze silnik drugi, czyli dwa sterowniki silnika są w tym pojeździe. Trzeba diagnozować z dwóch. Wow. Ogólnie błędy braku komunikacji. Ale mamy jeszcze sensor spalin, bypass valve. No jest trochę tego. I teraz tak, dlaczego ja nie mogę zrobić pełnego skana? Czy jest tu Bentley? Jest tu Bentley. Ale to ten jest Bentley. Ejku, jejku. No dobra, robimy sobie skanik, zapiszemy sobie go. Będziemy mieli wszystkie błędy zapisane. Będziemy mogli ewentualnie coś dalej działać, diagnozować. Zobaczymy. Także standardowo jedziemy na przejażdżkę. Tak jak każdym trupem. Nie wiem, czy mnie widzicie dobrze, czy nie. No ale nic. Trzeba jechać, trzeba diagnozować. Standardowo przejażdżka przed, przejażdżka po. Gdzie jest klima? To się zaczyna tu robić gorąco. Nie powiem, bo się zgrzałem trochę przy myciu tego trupa. No ale jedziemy.
Nie pytajcie mnie, ile to pali i takie tam. Ludzie, którzy posiadają takie auta, mają to głęboko w poważaniu. Z tego, co dostałem informację od właściciela, to tak, sprawa wygląda następująco. Zmieniamy pasek alternatora przede wszystkim. Wszystkie jego rolki, napinacz. Jeżeli będą jakieś śruby, to śruby też. Nakrętki i inne takie pierdelasy. No i ewentualnie jakieś tam błędy, które są w sterownikach. Postaram się coś tam usunąć. Oczywiście w miarę możliwości. Bo to nie jest tak, że ja to usunę. Bo Janek to naprawia V8. Nie V, W, wróć. W10. I to w dodatku biturbo. Są jakieś problemy z boostem. Są jakieś problemy z czynnikiem temperatury płynu, bo już widziałem, że temperatura przy zimnym silniku była powyżej 30 stopni, gdzie na zewnątrz było, teraz nie pamiętam, 19, 20, nie więcej niż to. Nie przeszkadza wam to. Także jest co diagnozować. Silnik duży, rozbudowany. Tutaj ogólnie w tym silniku jest tak, że za cokolwiek się nie bierzemy, to pierwsza procedura jest wyjmij silnik. Nawet nie silnik, zespół napędowy. Dlatego będziemy się starać naprawiać w miarę możliwości.
No i teraz tak, auto mamy nagrzane, a wskazówka nam pokazuje 80, 80, nie no, w sumie pokazuje 89, ale nie dochodzi do 90. Nie wiem, ile to koni jest, ile newtonometrów. To wszystko sobie możecie wygooglować. Ja nie jestem recenzentem trupów, tylko mechanikiem samoukiem. A, teraz taka sprawa do wszystkich, którzy mnie oglądają. Jeden z naszych subskrybentów, jako że mu pomogłem w jakiś tam sposób zdolny, postanowił zrobić mi prezent. No i teraz tak. Pomysł prezentu to pomysł jego, nie wiem, żony, dziewczyny. Teraz jeżeli źle mówię, to niech on mnie poprawi, Eweliny. A wykonanie jest jego i jego kolegi mechanika. Co to będzie? Ja nie wiem. Nie powiedział mi. Nie powiedział mi, ma być to niespodzianka. No i teraz pytanie jest do Was, czy robić z tego live? Jeżeli robić z tego live, to proszę Was pod tym filmem propozycję, kiedy. Kiedy ten live ma być zrobiony. Powiem Wam tak, może być zrobiony w ciągu tygodnia, czyli od wtorku do soboty, bo dla mnie tydzień jest taki pracujący. Może być robiony rano. Rano do godziny, dajmy na to do godziny 12 w południe. U Was będzie pierwsza, jeżeli jesteście z Polski. W UK będzie 12 w południe. Do tej godziny mogę zrobić live. Nie będzie długi, ale będzie pierwszy. Zapraszam Was wszystkich. I teraz opcja numer 2. Może być live zrobiony też w niedzielę lub w poniedziałek.
Nie wiem, niedziela też do południa, dajmy na to, bo wiadomo, trzeba czasu poświęcić rodzinie. Trzeba, no nie trzeba, ale jak ktoś ma rodzinę, to wie, że trzeba ten czas poświęcić i z przyjemnością się to robi. Poniedziałek w sumie do trzeciej godziny możemy zrobić jakiegoś live'a. Do trzeciej u was, u mnie do drugiej. Tak więc zapraszam was wszystkich i zróbmy tego live'a. Będzie pierwszy live. Na moim kanale live jeszcze nie było. Tak więc będzie pierwszy. Jestem ciekaw, ile osób jest zainteresowanych taką formułą. W sumie to nie wiem, czy mi się uda, bo jeszcze go nie robiłem. Ale chciałbym go zrobić przez telefon i ewentualnie na komputerze pod tym live'em postaram się jakoś czytać wasze pytania może. Jak macie jakieś pytania, albo napiszcie pytania pod tym filmem. Ja postaram się te pytania zapisać gdzieś i wam na nie odpowiedzieć. Oczywiście wszystko w miarę możliwości. Nie chciałbym, żeby ten live był długi. Nie wiem, maksymalnie 15 minut, pół godziny może. W zależności od tego, jakie będzie duże zainteresowanie tym live'em. Możecie zadawać pytania sobie, jakie chcecie. Może bez jakichś tam personalnych pytań, ale no, wszystkie związane z mechaniką, z Janem V8, z Jankiem, z Janem. Zadawajcie. Jesteście ciekawi, to pytajcie. Tak jak powiedziałem, postaram się wam odpowiedzieć w miarę możliwości. No i cóż, na razie z wami się pożegnam, bo tutaj trochę podiagnozujemy. No i spotkamy się już niedługo tak naprawdę, jak będziemy zabierać się za paseczek. Tak więc do miłego, trzymajcie się. Pamiętajcie, live, wybracie wy datę, to znaczy wy proponujecie, ja ją wybiorę i spotykamy się na live'ie to raz, a dwa przy kolejnym materiale o Benku naszym. Tak więc cześć, czołem, trzymajcie się, cześć.